Tylko osoby otyłe chorują na cukrzycę. Osoby z cukrzycą nie mogą jeść cukru. Nie zaczynaj brać insuliny, bo zostaniesz z nią do końca życia. Cukrzycę można wyleczyć. W tym filmie powiem Wam o 6 popularnych mitach na temat cukrzycy. Czy aby na pewno są to mity, a może jest jednak w nich ziarno prawdy? Jakie są fakty? Zapraszam. Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. W internecie powiedziano już naprawdę dużo na temat cukrzycy. Można pomyśleć, że nieograniczony dostęp do wiedzy sprawił, że ludzie przestali wierzyć i powielać nieprawdziwe informacje na jej temat. Nic bardziej mylnego. Czytając wypowiedzi niektórych ekspertów, czy też czytając komentarze wielu osób, wciąż możemy natknąć się na mity związane z cukrzycą, dlatego w tym filmie rozprawię się z kilkoma z nich. Robię to też dlatego, że wciąż dostaję wiadomości od osób, które próbują mnie wyjaśniać i starają się przekonać, że to jednak one mają rację, często naprawdę nie wiedząc, w jakim są błędzie. Zaczynamy. Cukrzycy nie mogą jeść cukru. Fakt czy mit? Jest to oczywisty mit i wynika pewnie z tego, że już nazwa choroby wskazuje na to, że ma ona związek z cukrem. Cukrzyca jakiegokolwiek typu to nie jest jednak uczulenie na cukier. Uwierzcie mi, że naprawdę są osoby, które są przekonane, że cukrzyca to jest choroba, która polega tylko na tym, że nie jemy cukru. Gdyby to było takie proste, to nikt z cukrzycy nie robiłby wielkiego halo, no bo co to jest za filozofia? Wyeliminować cukier z jedzenia. Nie jest oczywiście tak, że cukier jest dla nas ok. Obecność cukru w produktach jest tym, na co powinniśmy zwracać szczególną uwagę. Jeśli interesujecie się trochę odżywianiem, czytacie składy i wybieracie produkty spożywcze świadomie, no to doskonale wiecie, że w wielu produktach znajdziemy tak zwany dodany cukier prosty. Jogurty owocowe, paluszki, ketchup, niektóre wędliny, sushi, musztarda to tylko przykłady. Wysoki cukier zawsze daje objawy. Fakt czy mit? Problem przede wszystkim z cukrzycą typu drugiego jest taki, że wiele osób żyje z nią przez wiele lat i nawet o tym nie wie. Nie badamy krwi tak często, jak powinniśmy, no a to z niej dowiedzielibyśmy się o tym, że mamy problem z poziomem cukru. Do najczęstszych objawów cukrzycy należą senność nasilająca się często po posiłku, większe pragnienie, częste oddawanie moczu, trudniej i dłużej gojące się rany, częstsze infekcje dróg moczowych. Te objawy pojedynczo nie są, jak widzicie, zbyt charakterystyczne. Wiele osób leczy je objawowo i nie przejmuje się nimi zbyt szczególnie.
Każdy z nas bywa przecież senny, jak jest ciepło, to chce nam się więcej pić, a jak pijemy częściej, no to częściej chodzimy do toalety. Czasami trudno jest połączyć kropki i zbadać się właśnie pod kątem cukrzycy. Kiedy jednak mamy przez wiele lat podwyższony poziom cukru, no to w naszym ciele dochodzi do uszkodzeń. Powoli, po cichu uszkadzają się nerwy, uszkadzają się drobne naczynia krwionośne i w międzyczasie rozwijają się u nas przewlekłe powikłania cukrzycy. U naprawdę wielu pacjentów ze świeżo rozpoznaną cukrzycą typu drugiego rozpoznaje się zmiany, które u osób z cukrzycą typu pierwszego rozwijają się przynajmniej po kilkunastu latach z cukrzycą. Skąd ta różnica? No przede wszystkim bierze się to z tego, że objawy cukrzycy typu pierwszego pojawiają się bardziej nagle i ciężko je przeoczyć. Tutaj szybciej stawia się diagnozę i można rozpocząć normowanie poziomu cukru. Powiem Wam też jako diabetyk, że wysoki poziom cukru nie boli. Dla mnie nie ma w zasadzie żadnej różnicy w samopoczuciu, kiedy mam cukier 120 i 200. Są niewielkie szanse, że zgadłbym teraz, jaki mam aktualnie poziom cukru, kiedy byłbym w takich wartościach. Dlatego wcale nie dziwi mnie, że ludzie ze znacznie podniesioną glikemią potrafią chodzić z nią nawet kilkanaście lat i nie zdawać sobie z tego sprawy. Nie zaczynaj brać insuliny, bo zostaniesz z nią do końca życia. Fakt czy mit? Co jakiś czas trafiam na takie przekonanie, że kiedy komuś diagnozuje się cukrzycę typu pierwszego i lekarze włączają mu w leczenie insulinę, to zostanie z nią już do końca życia. No i to jest fakt. Nie bierze się to jednak z tego, że lekarze nas celowo uzależniają od tego leku, tylko z tego, że przyczyną cukrzycy typu pierwszego jest bezwzględny brak insuliny i bez niej umarlibyśmy. Komórki beta w naszych trzustkach w wyniku autoagresji tracą możliwość wydzielania tego niezwykle ważnego hormonu, więc musimy podawać ją sobie z zewnątrz. Czy nam się to podoba, czy nie. Tylko otyłe osoby chorują na cukrzycę. Fakt czy mit? Z tym mitem zawsze łatwo mi się dyskutuje, no bo po prostu polecam spojrzeć na to, jak ja wyglądam. Ja nigdy nie miałem problemów z nadmierną masą ciała, a mimo to choruję na cukrzycę. Jak to możliwe? Cukrzyca to nie jedna choroba, a grupa chorób charakteryzujących się hiperglikemią, czyli zbyt wysokim poziomem cukru. Dwa najczęściej występujące jej typy to cukrzyca typu pierwszego i cukrzyca typu drugiego. W tej pierwszej przyczynami jest nieprawidłowa reakcja układu odpornościowego i niszczenie komórek odpowiedzialnych za produkcję insuliny. W typie drugim cukrzycy, który występuje u 90% pacjentów, najczęstsze przyczyny to nieodpowiedni styl życia skutkujący nadmierną masą ciała. Warto dodać, że nie zawsze osoby, u których zdiagnozowana jest cukrzyca typu drugiego, mają ten rodzaj otyłości, który zazwyczaj pokazuje się na plakatach czy w książkach. U wielu z tych osób Tego nadmiaru tkanki tłuszczowej nie widać, a te osoby same o sobie mówią, że są dość szczupłe. Za rozwój oporu na insulinę, a w konsekwencji cukrzycy typu drugiego, odpowiada w dużej mierze tak zwany tłuszcz trzewny, czyli tkanka tłuszczowa zgromadzona wokół narządów wewnętrznych, jak wątroba czy trzustka. Dodam jeszcze, że mimo tego, że najczęściej to nadwaga i brak ruchu odpowiadają za rozwój cukrzycy typu drugiego, to nie są to jej jedyne przyczyny. O nich więcej mówię w osobnym filmie. Zapraszam. Cukrzycę można wyleczyć. Fakt czy mit? Tutaj muszę przyznać, że nie jest to ani stuprocentowa prawda, ani stuprocentowy mit. Cukrzyca typu pierwszego jest chorobą generalnie uważaną za nieuleczalną. Istnieje jednak możliwość przeszczepienia trzustki albo samych wysp trzustkowych. Znam sam kilka osób, które takie zabiegi przeszły, no i faktycznie można powiedzieć, że one pozbyły się cukrzycy. Z przeszczepami jest jednak kilka problemów. Po pierwsze, organ pobiera się od zmarłego dawcy. No a o to jest po prostu trudno. Po drugie, tak jak przy każdym przeszczepie, konieczne jest przyjmowanie leków immunosupresyjnych, no i nadal istnieje ryzyko odrzucenia organu za jakiś czas. Przeszczepy w Polsce wykonuje się najczęściej razem z przeszczepem nerki uszkodzonej właśnie na skutek cukrzycy. No i poza tą metodą cukrzyca typu pierwszego jest chorobą nieuleczalną. Procesu autoagresji, który leży u jej podstaw, nie cofa żadna dieta, żadna głodówka czy żadne leki. Temat jest nieco bardziej skomplikowany przy cukrzycy typu drugiego. Ten typ cukrzycy postępuje, więc może być tak, że po diagnozie będziemy leczeni wyłącznie jednym lekiem w małej dawce, ale później mogą to już być dwa leki, a może też być włączana insulina. Wiele zależy od tego, na jakim etapie rozwoju choroby zostaliśmy zdiagnozowani. Może zdarzyć się, że wprowadzenie w odpowiednim momencie prawidłowych nawyków żywieniowych, włączenie stałej aktywności fizycznej oraz przede wszystkim zmniejszenie tkanki tłuszczowej, przede wszystkim tego wspomnianego już wcześniej tłuszczu trzewnego, spowoduje, że cukrzyca zostanie wprowadzona w tak zwany stan remisji. Przez co cukry będziemy mieli w normie, bez przyjmowania jakichkolwiek leków. Rzeczywistość jest jednak taka, że wielu pacjentów diagnozuje się w takim stanie, że leki są konieczne od razu oraz to, że pacjenci często nie wytrzymują nowego reżimu dietetycznego i remisja kończy się dość szybko. Jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, jak jest w rzeczywistości, ale wiele razy ktoś z cukrzycą mówił mi, że lekarz nigdy nie powiedział mu o tym, jak ważna jest zmiana nawyków żywieniowych i od razu były mu włączane leki bez żadnego planu na ich chociaż czasowe wyłączenie. Pacjenta w Polsce skreśla się bardzo szybko, a na pewno wielu dałoby się przeciągnąć bez farmakoterapii, na przykład przez parę lat.
Moi drodzy, to nie jest mój pierwszy film, w którym wyjaśniam popularne mity na temat cukrzycy. Jest ich niestety wiele i nadal ich przybywa, więc z pewnością za jakiś czas przygotuję niestety film w podobnej tematyce. Jeśli jesteście nowi na moim kanale, to bardzo serdecznie zapraszam Was do kliknięcia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału, żeby mój kanał pojawiał Wam się w proponowanych filmach na YouTube. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Będę się z Wami żegnał, życząc Wam jak zawsze dobrych cukrów i jak najwięcej czasu w zakresie. Trzymajcie się, cześć!